Będziemy mówili o kryzysie. Dzisiaj wszyscy mówią o kryzysie nieomal codziennie.
Chciałbym tu powiedzieć może coś, co, co, co wzbudzi Państwa sprzeciw, że kiedyś mówiło się myśl globalnie, a działaj lokalnie. Ja chciałbym powiedzieć myśl globalnie i działaj globalnie. To jest szansa na dwudziesty pierwszy wiek. W gospodarce rynkowej, w gospodarce rynkowej najważniejszą rzeczą jest rynek. I ten rynek to nie Europa. I ten rynek to nie są Stany. Ten rynek to jest te sześć miliardów ludzi. I oczywiście powstaje najważniejsze pytanie, jak uruchomić ten rynek. Kapitałem są dwie najważniejsze rzeczy. Rozum ludzki, znaczy to, co jest w głowie i to, co jest w ziemi. Reszta po drodze zazwyczaj to są koszty.
W całym świecie trwa poszukiwanie metody przezwyciężania kryzysu i wyboru optymalnego zestawu działań prorozwojowych, które poprawią dynamikę gospodarki. Ale musimy jednocześnie myśleć, jak zbudować konsensus polityczny wokół tych działań, wokół tych projektów, tych programów. To też jest wielkie, trudne zadanie. Ale od niego zależy skuteczność w realizacji najmądrzejszych i najbardziej ambitnych projektów.
Największe dysproporcje to są pomiędzy Europą i Afryką. I dlaczego nie ma żadnego powodu, dlaczego by Europa nie była liderem tych przemian w Afryce, które mają ogromny potencjał, mają ogromny potencjał nie tylko ludzki. Przykład, w Nigerii żyje dwieście milionów ludzi, dwieście milionów ludzi, w Rosji sto dwadzieścia, a rezerwy ropy i gazu są o czterdzieści procent większe niż rezerwy w Rosji.
My powinniśmy stawiać na wiele kierunków, gdzie można z- zrobić interes. Nigeria, gdzie, gdzie niewątpliwie, która będzie odgrywała istotną rolę nie tylko w Afryce, ale i w świecie. To już jest kraj z dwustoma milionami ludzi, a, a ta, ta, ta ilość ludności będzie rosła. Jest w moim przekonaniu kierunkiem dobrym, ale jednym z, jednym z wielu. To nie jest tak, że dzisiaj trzeba przestawić polskie zwrotnice i nagle jechać ze wszystkim do Nigerii. Dobrze, że Kulczyk tam inwestuje. Moim zdaniem to jest bardzo trafna decyzja.
Zgadzam się tutaj z doktorem Kulczykiem, że inwestycje w Afrykę, szczególnie europejskie, byłyby pożądane. Myślę, że z tej szansy dzisiaj doskonale korzystają Chińczycy. Z tego, co wiem i słyszę, oni inwestują ogromne pieniądze w tej części świata. Natomiast niewątpliwie nie rozwiążą inwestycje w Afryce problemu zadłużenia greckiego podatnika czy hiszpańskiego podatnika. No tutaj już niestety zostały przekroczone pewne bezpieczne granice i życie ponad stan, które miało miejsce w Europie, nie może mieć dalej miejsca.
My patrzymy w tej chwili na Grecję i jest to kraj, w którym kryzys jest bardzo głęboki, ale pamiętajmy, że jest to państwo europejskie i, i europejski także kryzys, więc nie możemy porzucić Grecji. Jeżeli Grecja wyjdzie ze strefy euro, co może się zdarzyć, niektórzy uważają, że jest to prawdopodobne, i tak musimy pomóc Grecji, to jest państwo europejskie, nie możemy się odwrócić plecy, plecami.
Northern Africa and Sub-Saharan Africa, new relationship, which is not based on imperialism or colonialism, which is based on partnership.
Również w sektorze energetycznym możemy rozwijać się, nawiązywać nowe relacje z krajami północnoafrykańskimi, relacje, które nie są oparte na kolonializmie, relacje, które są oparte na partnerstwie.
We can do that. This needs only leadership and investments, and don't uh,
Możemy to zrobić. Potrzebujemy tylko przywództwa i inwestycji.
Ważne jest, żeby Europa nie zwijała się, tylko żeby się rozwijała, żeby ten kryzys nie uczynił jej jeszcze bardziej zamkniętą, tylko żeby raczej sprzyjał otwieraniu się Europy na inne kraje, na inne kontynenty. I tutaj na pewno Afryka jest jednym z najciekawszych miejsc.
Jeśli przeanalizujemy sytuację gospodarczą poszczególnych krajów, to zobaczymy, że w najmocniejszej, w najlepszej sytuacji są te kraje, które zrobiły właściwe reformy gospodarcze, restrukturyzację przemysłu, całej gospodarki, zbudowały e, instytucje e, rządowe na poziomie europejskim i te kraje są w znacznie lepszej sytuacji niż inne.
The main difficulties of these days lie in the area of morality more than the area of business or financial markets.
Jestem przekonany, że w chwili obecnej największe trudności leżą w kwestiach moralności, a nie w kwestiach rynków finansowych czy, czy biznesu.
When I was driving
W sytuacji, kiedy brakuje środków publicznych, bo budżety państw, budżet Unii Europejskiej no, ma pewne limity. Widzimy, że zbliżamy się do poziomu zadłużenia, które trudno dla wielu krajów Europy trudno udźwignąć. Zatem ważne jest skupienie się na tych rezerwach organizacyjnych, regulacyjnych, bo żeby się rozwijać, żeby się dynamicznie rozwijać, nie trzeba tylko ściskać.
Poszukując takich stosunkowo prostych obszarów, zobaczmy, jak w Polsce jest duża, a jak mało efektywna administracja. Gdyby chociażby tylko część z tych pieniędzy była wydatkowana przykładowo na politykę rodzinną w Polsce, byłoby to na pewno istotnym bodźcem prowzrostowym, przyniosłoby bardzo korzystne, długookresowe efekty, a jednocześnie bilans z punktu widzenia wydatków budżetu byłby konstant.
Jest tylko potrzeba takich regulacji, które są przyjazne obywatelom, przyjazne przedsiębiorcom, przyjazne gospodarce, a więc takie, które jak najmniej ingerują w wolności, wolności prowadzenia działalności gospodarczej, wolności biznesowe, wolności i swobody na rynku.
I myślę, że jeżeli politycy zrozumieją jedną rzecz, że ich obecność jest potrzebna w sferze regulacyjnej i powstrzyma się państwo, a przede wszystkim politycy powstrzymają się od obecności w tych obszarach, które wymagają wielkiej absolutnie kompetencji, A zrozumieją to, że, że te regulacje na poziomie państw, na poziomie Unii, a powiedziałbym dalej, na poziomie, poziomie, które w tej chwili powinien przekraczać już Europę, nastąpić powinny, to wówczas możemy myśleć śmielej o, o przyszłości i, i to jest szansa na to, żeby, żeby ten kryzys, tak jak mówią Chińczycy, nie tylko był, nie tylko był nieszczęściem i, i porażką, ale był ogromną szansą na sukces i był, był możliwością zmiany myślenia i zmiany gospodarki.